Chyba znalazłem mechanizm do trackera.
No to jest tak zrobione.
Betoniarka. A tutaj druga część. Rafał, tylko nie zepsuj.
Ty, ale to... O co tu chodzi z tym kołem?
<laughs> Połączenie roweru i betoniarki. <laughs> Rafał, tylko ostrożnie, bo porysujesz lakier. No dobra, działamy. Nie będzie łatwo oddzielić tą zębatkę.
To jest połączone jakoś.
No i za pomocą tego znaleziska powstała nowa koncepcja obrotu osi pionowej trackera, bo taka starodawna, potężna betoniarka plus ułożyskowanie jej gruszki, no, powoduje, że można to wykorzystać. No, akurat tutaj w tym mechanizmie występują zęby stożkowe i to jest fajny patent, bo można wykasować luz. Natomiast no, gdyby chcieć na przykład wykorzystać taką betoniarkę marketową, no to raczej nie wyobrażam sobie, żeby można było to zastosować. No można, na jakimś małym trackerze powiedzmy 2, maksymalnie 4 panele. Bo jeżeli tutaj na tym mechanizmie o takiej średnicy będziemy mieli powiedzmy luz na poziomie około milimetra, a jeżeli ten moduł ma być na 9 paneli fotowoltaicznych, tak jak ja chcę skonstruować, no to już na krawędzi tego luzu będzie 20 cm. No i w przypadku wystąpienia wiatrów, które będą szarpały w tym całym mechanizmem w lewo i w prawo, no to po prostu prędzej czy później to się rozpadnie, więc ten luz trzeba tutaj maksymalnie wykasować. Ale mówię, jeżeli udałoby się komuś dopaść na złomie taką starodawną betoniarkę, no to jest to też fajna koncepcja. Tak samo kolega podsunął mi taki pomysł, że faktycznie można by było wykorzystać również most od samochodu ciężarowego. No nie wyobrażam sobie, żeby wykorzystać to od jakiegoś tam żuka, czy no nie wiem, co tam z dostawczaków, bo to musiało być coś starodawnego. Raczej to musiała być mocniejsza konstrukcja. Również to można zastosować, no bo przypominam, że cały czas jest walka o to, żeby ta oś pionowa była w stanie wychylić się o jakieś 270-278 stopni, czyli to, co maksymalnie jest nam potrzebne w czasie letnim. Natomiast jeżeli komuś nie zależy, no to ten siłownik od bramy, no też te 180, no nawet nie całe, no 175 ogarnie, no ale jednak te 100 stopni brakujące w takim mechanizmie prymitywnym jest to bardzo, bardzo duża strata i ja po prostu chcę maksymalnie wykorzystać to, co uda się uciągnąć z tego słońca. Więc tutaj rozważam opcję, czy by nie zbudować trackera właśnie na bazie tego mechanizmu. No chyba że będę miał problem tutaj z osadzeniem tej zębatki atakującej.
Natomiast też jeszcze przyszło mi do głowy tutaj taka koncepcja, że być może ta betoniarka, bo ona tak wygląda raczej jako taki produkt rzemieślniczy bądź jakiś starodawny, wręcz samorobny. Czy ten mechanizm nie został wykorzystany właśnie z mechanizmu planetarnego jakiejś potężnej, dużej ciężarówki bądź jakiegoś starodawnego sprzętu? No ciekawe, może ktoś kojarzy taką betoniarkę albo wie, no, gdzie takie mechanizmy były stosowane. Także jeżeli coś nowego u mnie się urodzi, to na pewno dam znać i będę tworzył nowe filmy. Do zobaczenia. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Cześć!